Trwają prace nad opracowaniem dokumentu pod nazwą Plan Zrównoważonej Mobilności Miejskiej dla Miejskiego Obszaru Funkcjonalnego Czwórmiasta dwa tysiące trzydzieści cztery plus. Każdy może aktywnie uczestniczyć w jego tworzeniu. Plan Zrównoważonej Mobilności Miejskiej, w skrócie S U M P, to dokument strategiczny, który ma służyć poprawie mobilności mieszkańców. Jego opracowanie pozwoli lepiej wykorzystać istniejącą infrastrukturę w miastach, gminach i powiatach, planować transport, w tym transport zbiorowy, rowerowy, jak i koordynować inwestycje. Każdy może aktywnie uczestniczyć w jego tworzeniu. Wystarczy wziąć udział w badaniu dotyczącym mobilności miejskiej i wypełnić krótką ankietę, która jest dostępna na stronie internetowej Urzędu Miasta Tarnobrzega.
Zależy mi na tym, żeby mieszkańcy się wypowiedzieli na temat komunikacji, komunikacji międzymiastowej w ramach Czwórmiasta, ale także komunikacji miejskiej, mobilności, mikromobilności, transportu zbiorowego, wreszcie transportu na przykład rowerowego. I to jest możliwość wtedy zadziałania w ramach projektu S U M P, czyli tego planu zrównoważonej mobilności miejskiej dla Czwórmiasta. Dostaliśmy potężny grant z Ministerstwa Infrastruktury. No wykorzystajmy go w ten sposób, żeby to mieszkańcy mogli określić swoje potrzeby, oczekiwania, pokazać, na czym im zależy.
Informacje uzyskane w badaniu zostaną wykorzystane przy tworzeniu planu.